Tak, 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 no. Chuja lecisz. Amon, ale... To się... <laughs> To się dopie... Kurwa. Aniela, chodź. Chuj mnie strzeli. Aniela, drugi donate, sto złotych. Drugi.
Dobrze. O! Kolejny donate. Dobra, idę robić naleśniki.
Mówiłem, że to jest kurwa zły pomysł. Do zobaczenia sobie. Ja pierdolę, Janejker, jeszcze ty. No to chuj, ja wam dałem w gratisie trzydzieści minut, ale ja widzę, że to kurwa było zbędne, nie? Cześć Janejker i cześć Amon.